Synuś to dobry
Jakiej pracy?
Dlatego się utrzymywać.
chłopiec, synuś dobry chłopiec, tylko nie umie znaleźć pracy, synuś ma 40 lat, nie?
Tak, tak samo potem
I z liceum.
Złe warunki pracy na rynku są i
Tak, i tam go źle traktują.
bywa, że od matek też tak słyszę, że swoje dzieci usprawiedliwiają, nie?
Tak. A ile lat ma twój synuś? No 40, nie? No, i mieszka z mamusią, bo on jest dobry, tylko oni tacy wszyscy źli tam, ci
Czyli wiedziała, jak się
No.
pracodawcy.
ustawić do misjonarza, dzieciak.
No. Tak. Wszyscy sobie, no, odradza się, bo wie, gdzie się odrodzić, nie?
No. A jak ma te 40 lat i na przykład już zaczyna popadać w jakiś nałóg typu alkoholizm czy coś, no nie, nie, to trzeba zrozumieć, on popija z rozpaczy, bo on już od 20 lat pracy szuka i znaleźć nie może, on
Będzie dobrze.
No ma to sens.
popija z rozpaczy, nie? To ja jako mamusia, ja mu sama to piwo kupię, no już synek cierpi, nie?
Tak.
No naprawdę mi to jest typowa gadka misjonarzy.
Mhm.
I na tym etapie nie pogadacie z misjonarzem, bo on będzie...
Ja słyszałam o przypadkach, gdzie za komuny, jak były na kartki, było taki czas, że była wódka na kartki, to
No.
No.
matka latała synowi zrealizować babcie takie, tak, alkoholikom swoim, nie, żeby mieli co pić.
Te babcie takie latały, nie?
Żeby, broń Boże, na kacu nie byli.
No. Także no...
To jest naprawdę wyższy poziom.
Trudno powiedzieć, to na tym etapie jest gorszy.
To teraz ma lepiej, bo już kartek nie ma.
Tak, i nie od 13.
No, 24 na dobę.
Pijący czy misjonarz, kurczę, bo i tu nie pogadasz, i tu nie pogadasz.
I żabki wszędzie są.
No, to jest prawda.
To jest utrudniona dla misjonarza, bo ma właśnie otwarte wszędzie to.
Tak.
Po prostu misjonarz ślepy zażarcie broni patologii swojego, no, istoty, którą się opiekuje.
Oprawcy.
Znaczy teoretycznie opiekuje.
Podopiecznego.
Nie? No. Po prostu zażarcie broni jego patologii i próbuje innych wciągnąć w to też, żeby no, jak gdyby, no...
No ja.
Czasem próbuje rozłożyć ten ciężar, nie? Żeby więcej w tym ludzi uczestniczyło.
No bo no nie patrzy na trzeźwo i przytomnie, tylko jest w tym transie.
Mhm.
Takim zamężonym.
Także tak to, kochani, wygląda i no, uwalniamy się od tego, bo absolutnie, absolutnie nie wolno pod żadnym pozorem się dać wplątać w takie rzeczy. Jest to niepotrzebne.
A jak się do tego ma prowadzenie ludzi w rozwoju? W sensie to też są misjonarskie wzorce, prawda? Bo tutaj mówisz o tych śmietnikach, syfach, zbieraniach.
Mhm.
A jak się ma do tego prowadzenie innych, odpowiedzialność za ich rozwój na przykład?
Różnie.
Fajna, dzięki.
Płać kasę i już.
Albo to zależy.
Dobra, oczywiście w różnych terapiach, w różnych systemach duchowych też są osoby, które są tym obciążone.
Mhm.
I tu się zaczynają różnego rodzaju schody. No. Zaczniemy może od tych, którzy są tacy, którzy są tym obciążeni i uczą tego jako wartości duchowej.
Braniem odpowiedzialności za rozwój innej osoby, tak?
Tak, no różnych tych mechanizmów.
O to ci chodzi, o to co pytam.
Na przykład są też osoby, które jawnie stosują medytację wymiany i uczą tego jako wartości duchowej. Że to jest proces oczyszczania, uzdrawiania, tak się działa duchowo. Nawet robią seminaria, żeby tego uczyć po prostu normalnie dalszych adeptów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i teraz spróbujcie takim osobom powiedzieć, że to jest niedobre, niekorzystne. No to po prostu skoczą wam do gardła od razu, przecież co wy tam wiecie, nie? Oni wiedzą najlepiej. To jest jeden z przykładów. No. Inny przykład może być taki, że jak człowiek zaczyna się zajmować terapią, a na przykład ma te wzorce misjonarskie, może być na przykład tak, że będą do niego przychodzić ludzie, którzy będą chcieli od niego dużo rzeczy za darmo, nie? Przecież on pomaga, to on powinien.
Mhm.
Jest taki nacisk na to, nie? On powinien zrozumieć, bo jeżeli dba o swoje interesy, to egoista, to wredota, to jest po prostu na kasę nastawiony, nie?
Nieduchowy.
Nieduchowy.
Ale on powinien zrozumieć, czy mówisz o...
Że ten jest taki biedny, potrzebujący.
No, ten terapeuta powinien zrozumieć, że przyszedł do niego biedny, potrzebujący, to nie powinien brać pieniędzy, tylko wszystko mu dać za darmo, nie?
Aha.
Albo jakieś tam bonifikaty jak w kościele, nie? 90% kurczę, no i tak dalej.
To niech pójdzie do księdza.
No to ładnie.
Jak chce łaska czasami.
Albo na NFZ.
Tak. Jezusa, niech pójdzie do ZUS-u, do Jezusa i będzie miał NFZ, terapię z NFZ-u, tak?
Właśnie, Darku, masz umowę z NFZ?
<laughs> Nie. I nie chcę mieć.
Nie, to nie takie terapie oferują.
Co więcej, na przykład mogą do takiego terapeuty przychodzić klienci, którzy powiedzą, no wiesz, ale ja bym nie chciał tego wszystkiego w domu, ja nie chcę afirmować, medytować, ja bym chciał tu częściej przychodzić i ty wykonuj zabiegi i oczyszczaj mnie.
Takie rzeczy to nie u nas. Ty zrób coś. Tak, tak, tak.
To jest typowy właśnie wioskowy, któremu się wydaje, że przyszedł do generatora i się stare rzeczy odtworzą.
Fuck up, fuck off. Tak.
No niestety czasem się odtwarzają, bo to zależy też kto co wie
Ona prawda.
Może być tak szczególnie wśród
i rozumie. No.
Skutecznie. Zrozumiałam skutecznie.
bioenergoterapeutów, którzy nie umieją czysto i oni tę energię biorą wtedy.
A co chciałaś dodać?
Nie, po prostu co ona ma teraz zrobić?
Tak. Ale chodzi o to, że jemu się nic nie chce robić ze sobą. On jest nauczony, że on tych rzeczy nie robi, on chce, żeby za niego zrobiono i on tego oczekuje. Jak terapeuta zaczyna jakby tutaj naciskać, powiedzieć mu, no chłopie, ale bez afirmacji, medytacji zapomnij w ogóle, nie?
Weź się do roboty. Dokładnie. Weź się do roboty.
A czy tam w tym Tybecie były, jak uczono tych misjonarzy, jakieś właśnie hierarchie, że ktoś brał odpowiedzialność za tych misjonarzy? Bo takie czuję trochę.
Tutaj.
Znaczy nie, no tam raczej hierarchie szły jakby, wiesz, z dołu do góry, w sensie takim, że No wszyscy byli jakby zobowiązani, jakby no czuć się odpowiedzialni za szkołę, za klasztor, nie? I jakby potem no za to, żeby mistrz był zadowolony, ten pośredni mistrz, żeby ten wyższy mistrz był zadowolony i tak to szło.
Mhm.
Ale w samym buddyzmie na pewno były jakieś hierarchie, że się brało odpowiedzialność za innych uczniów, prawda? No na pewno.
Znaczy no to mistrz, który szkolił jakąś tam grupę adeptów, był odpowiedzialny za tę grupę adeptów.
Mhm.
Każdy miał swoją.
I to były te misjonarskie?
Też. Każdy tam mistrz miał iluś tam swoich podopiecznych, których musiał wyszkolić.
No właśnie o tym mówię.
No to tak. To w ten sposób tak. No i tak to, kochani, jest z tymi misjonarskimi wzorcami, jeżeli chodzi
Bo mi się jeden taki materializm.
Tu sobie żal.
o tego typu tutaj przykłady, jak to może działać.
Mhm.
No i teraz na przykład jak taki człowiek się dowie, że on ma medytować, afirmować, to nie, to on musi poszukać jakiejś innej, bo on tego nie czuje, on tego nie czuje.
Trzymasz się.
On by chciał przyjść, żeby za niego zrobić robotę i on by nie chciał już nic więcej robić, nie?
No tak.
Ale czego nie czuję, sorry?
No, żeby afirmować.
No coś,
No, żeby coś ze sobą robić, nie?
on sobie pójdzie na kombo i tam się mu cała karma wyczyści. Za
Tak jest.
Nie, to tam musi jeszcze żygać, no to coś musi się
jednym razem. No to no w sumie tak.
Na jakie kombo? Na kombo z tą żabą?
Tak jest, na pewno tam się ten...
No. Ale nie każdy chyba żyga, nie wiem.
Ja bym pewnie żygała, ale znając.
Dobra.
No.
Ludzie potencjalnie chętni, żeby się podpiąć pod misjonarza, często pracują nad nim, żeby zatrzeć w jego świadomości różnicę w zrozumieniu pomiędzy pomaganiem a braniem sobie kogoś na głowę.
Mhm.
I ta różnica często jest zacierana, że tak powiem, w umysłach tych ludzi, żeby nie rozumiał misjonarz różnicy. I często misjonarz, jak jest aktywny, on tej różnicy nie rozumie. I po prostu za jakiś czas jest tak, że on sobie bierze tą osobę na głowę i praktycznie mają na głowie, ale wszystko jest jak gdyby pod tą całą taką no, osłonką, że to chodzi o pomoc, nie? Chodzi o pomoc w ciężkiej sytuacji życiowej, w różnych sprawach. I ani się obróci, a pewnego dnia no, ma tą osobę na głowie i po prostu już regularnie zajmuje się jej sprawami. Ta osoba już dosłownie ze wszystkim do niego przychodzi, do tego misjonarza przychodzi, nie? Także też jak gdyby tutaj warto, żebyście sobie ten temat poddali, że tak powiem, no, obróbce medytacyjnej, że tak powiem, i zrozumieli różnicę między pomaganiem a braniem sobie kogoś na głowę. To są różnice spore i bardzo wielu ludzi spotkacie w Polsce, niestety bardzo wielu ludzi spotkacie takich, którzy bardzo chcą, żeby z jednego szybko przeskoczyć w drugie.
I wziąć sobie kogoś na głowę. Jacy oni są niezadowoleni, jak zaczynamy wytyczać im granice, że nie będziemy brali sobie ich na głowę, możemy pomóc, ale dotąd i dalej już nie. Oj, zaczyna się wtedy aria niezadowolenia, że tak powiem, że jak tak można traktować drugą osobę, tą biedną osobę, w jej szczególnej sytuacji, bo oni są zawsze w szczególnych sytuacjach, codziennie, przez całe życie są w szczególnych sytuacjach.
Jesteśmy narodowa.
Więc jak możemy takie granice stawiać w jej sytuacji i się w ogóle nie przejmować, nie? Jak my możemy? No możemy, no i taka karma.
Z łatwością.
<laughs> No. A dobry tekst, zapamiętam.
Chyba nie da się puścić z łatwością.
Możemy z łatwością. No możemy, nie? Tak naprawdę, no, te osoby szukają po prostu
Łatwego kąska, no.
łatwego misjonarskiego kąska, że tak powiem.
No oczywiście kąska, no, pysznego, takiego wszystko da, wszystko zrobi.
No i potem też, no, spotykam ludzi, gdzie słyszę na przykład, że tam na chwilę chciał komuś pomóc, nie? A kiedy to było? No 12 lat temu, kurczę. Ja mówię, no i cały czas pomagam. Ja mówię, no to ta chwila u ciebie jest rzeczywiście, ale co potem myślę, czym jest 12 lat wobec wieczności, nie?
Że ich minął.
Ale wiem, o co chodzi, po prostu załapał się na wzorce misjonarskie jak nic i niestety to tutaj trzyma.
Minęło jak z bicza trzasnął, tak? Ani się nie obejrzał, 12 lat minęło.
Znacie pewnie takie przypadki ze swojego życia albo z obserwacji, także tłumaczenie tutaj zbędne.
Oczywiście, że tak.
W sumie nie, ale...
Proszę?
Ładnego tak.
W sumie nie, ale co tam.
Dobra. Kolejną bardzo ważną rzeczą, żeby przepracować, uwolnić się od medytacji wymiany, jest przede wszystkim to, żeby uderzyć w podświadome nawyki energetyczne. To jest bardzo ważne. Jest zasada. Wszystko jest afirmacją. Czyli jeżeli podświadomość codziennie, często, gęsto jest uczona, że ma w medytacji wymiany nastawiać się na ściąganie tych najgorszych energii, najwredniejszych, najpodlejszych, tego śmietnika energetycznego, to tym samym tak jakbyśmy wypracowali w podświadomości nastawienie, które można nazwać afirmacją: ja imię jestem całkowicie otwarty na wszelkie ciężkie,